Witam Was serdecznie. Niemcy, odcinek specjalny na tej trasie nowego, nowej gry rajdowej, którą będziemy sobie tutaj dzisiaj ogrywać. Przejdziemy całe dostępne demko, które mamy. Nie jest ono długie, ale już możemy co nieco o nim powiedzieć. Polskie studio zabrało się za stworzeniem tej gry i to jest coś, co mnie też ciekawi, ponieważ nie spodziewałem się tego uniwersum, że ono w ogóle istnieje. Uniwersum Drive jest dosyć szerokie, społeczność na Discordzie też jest już raczej dosyć silna, zbudowana dookoła tej gry. No i też ja sobie tutaj pozwoliłem swoje łapki na padzie aktualnie położyć i zagrać w tę produkcję. Model jazdy, powiem Wam szczerze, jest dosyć prosty, natomiast jest delikatnie wymagający. Dziwi mnie tylko to, że hamulec ręczny został jakoś tak w nienaturalny sposób odwzorowany, bo nie czuję w ogóle, że, że tutaj hamuję faktycznie hamulcem ręcznym, ale no to gdzieś tam pomijmy, nie ma to znaczenia. Modelu zniszczeń nie uświadczymy tutaj, gra jest raczej prosta, natomiast rozbudowana będzie gra o elementy dodatkowe w postaci na przykład modyfikowania samochodów. Będziemy mogli sobie tutaj zarzucić jakiegoś bodykita na naszego na przykład Poloneza, Peugeota dwieście sześć, Golfa jeden i całą masę kultowych samochodów z lat dziewięćdziesiątych, które tutaj będziemy mogli ogrywać. No i przechodzimy sobie karierę razem z naszymi zespołami rajdowymi. Tutaj pierwszy zespół, który został nam udostępniony, teraz mały błąd z mojej strony. Pierwszy zespół, który został nam udostępniony, jest ze steroidem, ja się śmieję, z Jagged Alliance dwa, chodzi o pilota, ponieważ wraz z każdym zespołem mamy właśnie innego pilota, jest chyba czterech pilotów z tego co się orientuję. No i każdy prowadzi te nasze trasy rajdowe w dosyć humorystyczny sposób, komentując to wszystko. O, oczywiście jeszcze zawieramy tutaj notki, zawierają oni tutaj notki po zakończeniu trasy. Zaraz sobie też jedną taką notkę, myślę, przeczytamy. Spory plus do grafiki, bo nie kuje ona w oko, gdzie ktoś mógłby powiedzieć, że ej, taka kreskówkowa grafika. Jest to trochę delikatnie styl Need for Speed Unbound, <laughs> powiedziałbym momentami, jeśli chodzi o przyjrzenie się tego dymowi, który tutaj jest, ten dym, no żywcem wyjęty z Unbounda, natomiast sama gierka wygląda dosyć obiecująco. No i tutaj widzicie, Polonez wjeżdża na metę, prezentuje się on fajnie, możemy sobie podziwiać te, te, te wszystkie efekty, które tutaj są. Nie ma tego dużo, ale bawi. Dobrze, mamy trasę zakończoną, zobaczmy ranking globalny. czterdziesty drugi, o proszę, mamy rankingi globalne po każdej trasie. To jest bardzo dobre, to jest bardzo fajne. Natomiast co na minus delikatnie oceniam, to to, że nie będzie tutaj polskiego komentatora. Mamy polską grę, nie będzie polskiego komentatora. Ale dobrze, mamy tutaj tak. Na górze, po lewej stronie mieliśmy zanurz się w ekscytującym rajdzie leśnym, czyli krótki opis rajdu. Na dole mamy notatki pilota po skończonej trasie już. Etap pokazał nam nierówny teren, pomimo wyzwań związanych z utrzymaniem przyczepności, udało nam się przejść bez większych niepowodzeń. Kierowca, choć wykazywał oznaki napięcia, wykazał się niezwykłą odpornością i koncentracją pod presją. Widzicie, generalnie ten klimat tutaj, tego menu, które ja widzę, troszkę przypomina mi klimat z Dirta dwa. Ja też spotkałem się z taką opinią, że raczej tutaj mamy takie, taki motyw właśnie z Dirta dwa. Wiem, że rajdy będą zróżnicowane. W demku pokazało nam się, że będziemy mieli właśnie ten nie, rajd Niemiec. Mamy jeszcze Stany Zjednoczone, znaczy nie mamy w demku, natomiast jest tak zlikowane powiedzmy.
że coś takiego będzie się działo, oraz rajd Finlandii. Mam nadzieję, że będzie więcej tych, tych, tych odcinków, ponieważ no, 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 trzy odcinki na każdy rajd i trzy rajdy to jest trochę mało, przyznam szczerze, ale na plus na pewno jest to, że różnica pomiędzy samochodami jest ogromna i to też jeszcze myślę, że na koniec uda mi się Wam pokazać, więc gra swego rodzaju będzie delikatnie regrywalna i to no, mnie cieszy, bo ja lubię, kiedy gry są regrywalne. Zaraz sobie jeszcze przejdziemy bardziej do plusów i minusów, bo tutaj <laughs> oczywiście też to jest. Tak jak mówiłem, brak polskiego komentatora, dla mnie jest to decyzja delikatnie niezrozumiała. Hamulec ręczny to już Wam wspominałem, zaraz sobie spróbujemy tylko na ręcznym zahamować, znaczy oczywiście zwolnić trochę. Mamy tutaj serpentynkę w lewo i ręczny. No i tak powiem Wam, że on bardzo późno łapie. Nie jest to W R C, które łapie od razu, łapie on bardzo późno, ale bardzo ciężko jest to wyczuć i tak jakby ciężko jest zarzucić tyłem, żeby nie wytracić tej prędkości. Czujemy, że no strasznie dużo tracimy używając hamulca ręcznego. Lepiej jest tutaj po prostu pojechać bardziej wyścigowo, po, wyś-, po wyścigowemu. Rozumiem decyzję, tak mi się wydaje przynajmniej. O, pomyłka. Nie skupiam się na drodze, skupiam się na tym, żeby tutaj Wam przekazać jak najwięcej informacji o tej gierce. No i właśnie, coś co takie jest z jednej strony pozytywne, gdy się pierwszy raz gra, z drugiej strony było delikatnie upierdliwe. Wibracje na padzie, słuchajcie. One są, natomiast są przez cały okres trwania rajdu szutrowego, tak jak tutaj. Cały czas mam te wibracje, cały czas o, cały czas one gdzieś tam delikatnie powiedziałbym, że przeszkadzają nawet. Przes-, <laughs> przestawiam trasę po swojemu. Fajnie, że się da. Tutaj jeszcze na plus, właśnie, zapomniałem o tym wspomnieć, że mamy eventy różne na, na trasach rajdowych. Teraz mieliśmy pociąg, który tutaj pojechał, więc no, gra utrzymana w humorystycznej konwencji, jeszcze tak jak mówię, z tym Terminatorem na słuchawce, no robi to jakieś tam wrażenie. Wiemy tutaj, że mamy do czynienia z arcade'ówką raczej, no nikt nie powie, że to jest symulator. Mam nadzieję przynajmniej, że żaden z recenzentów nie wpadnie na ten pomysł, jeśli już gra wyjdzie, bo to by był strzał w kolano już totalny. A wiemy, że te premiery ostatnio, no, nie zachęcały, jeśli chodzi o, o recenzję, jak one odbiegały od realiów. Pojawiają nam się jeszcze drobne glitche momentami. Graficznych glitchy było mało, glitche bardziej dźwiękowe, co jest ciekawe. I tutaj gdzieś ten dźwięk czasami nam się rozjeżdża, ale myślę, że to też nie jest problem i zostanie to usunięte. Komentator, tak jak mówię, no na plus, ale dźwięki z samego auta gdzieś tam jeszcze trzeba dopracować, szczególnie na starcie, gdy sobie gdzieś tam gazujemy, no to słyszymy, że auto tak jakby już ruszyło, a, a finalnie ono jeszcze dalej stoi. Więc no tutaj jest gdzieś tam ta niespójność dźwiękowa. Spójność za to graficzna jest cały czas, to co widzicie teraz będzie miało miejsce, więc to mi się podoba. O, tutaj nawet jestem, nie jestem najszybszy na trasie tego odcinka, więc trzeba delikatnie przycisnąć i skupić się, żeby tutaj można było pokazać się, że jeszcze potrafię <laughs> jako tako jeździć w tej gierce. No by było dobrze, żeby to wygrać, ale no nie zanosi się na to na razie. Mamy sto procent postępu i zobaczcie, w lewym górnym rogu widzicie sto procent, a jeszcze jedziemy kawałek, więc no tutaj mała taka ciekawostka.
Fajnie to wygląda, fajnie, gdy tutaj się kończy to. O, mieliśmy jakiś glitch mały graficzny z kolei.
Progress is clear.
Trzeci, no tutaj no niestety.
Ever on the right track.
Ranking światowy dwieście trzydziesty to, to omińmy. Ostatni rajd i podoba mi się też to, nie wiem, czy to jest na plus z kolei, czy na minus według was, że te trasy, te odcinki są stosunkowo krótkie. I wydaje mi się, że to sprawi, że będzie chciało się w tę gierkę grać, żeby zobaczyć, co będzie dalej.
With Autobahn spirit, the road is ours.
Demo wciąga, ale brakuje tak jakby no tak innej, innej trasy, żeby zobaczyć faktycznie, jak wygląda.
Three. Right three.
Ja bym chciał trasę zimową zobaczyć w demku, to by było takie najbardziej, wydaje mi się, że optymalne, gdyby faktycznie skupić się na tym, jak wygląda zima.
Left three. Not there yet. Left one.
O, spróbujmy sobie ciasno tutaj, udało się.
Left three.
Szkoda też, że gdzieś nie pokusili się twórcy o model zniszczeń, ponieważ no, nie używają tutaj licencjonowanych samochodów.
Right hairpin.
Oczywiście my wiemy, co to jest za samochód, <laughs> widzimy, że to jest polonez, prawda?
Right three. Right three.
Ale nie jest to, to jest chyba nawet wersja coupé tego Poloneza.
Left three.
Teraz jeszcze spróbujemy sobie zmienić kamerę, pojechać ze środka trochę, ponieważ jest taka opcja oczywiście.
Left three.
No i tutaj widzicie, że to też doznania wtedy z jazdy są zdecydowanie lepsze, chociaż delikatnie wkurza ta kierownica z jednej strony, a z drugiej też taki ten licznik, który mamy.
Left one. Right three. Left square.
Chciałbym przeczytać na liczniku, ile my jedziemy, ale no widzę, że nie jest nam to dane.
Right three.
Mamy po prawej stronie ten już licznik nałożony na grę.
Left square.
Dohamujmy sobie ładnie.
Autobrake is on.
I mam nadzieję, że ten odcinek uda nam się wygrać, chociaż też to tempo jakieś nie jest tutaj rewelacyjne, przyznam szczerze.
Left. Left three.
Bo jeżeli wygramy, to jeszcze za chwilę będziemy mogli coś, będę mógł wam coś pokazać.
Don't let the twisted slope. Think of it as a cobblestone path.
Oj, no nie udało się tutaj przyciąć.
You'll smooth out. Right square.
No i właśnie pilot, który cały czas wspomina o tym, co my tutaj robimy i w jaki sposób jedziemy, nie? To też jest naprawdę coś...
Right one.
Trochę mi się Pro Street kojarzy, na...
Left square.
dlatego że tam też komentator, czy konferencjer bardziej, mówił, co my robimy.
Right hairpin.
Wjeżdżamy teraz do miasta, niebieskiego miasteczka. Co my robimy? Jesteśmy na minusie, więc może uda się wygrać kolejny odcinek naszym Polonezem. I uwaga, wyniki, wyniki, pokaż mi wyniki. Jakieś kwiatki w oknach.
Awesome save.
Jest wygranko, bardzo dobrze.
Let's cherish this moment.
I mamy odblokowane auto i myślę, że nie muszę mówić, co to jest za samochód, słuchajcie. Myślę, że wiecie, co to jest doskonale, nawet lepiej niż ja. Audi oczywiście przed nami. I teraz mamy kolejną notkę, gdzieś tam oczywiście to sobie widzimy, ale my się tym nie skupimy, nie skupimy się na tym. Teraz mamy możliwość pojechania tego samego, tylko nowym samochodem, słuchajcie. Możemy zmodyfikować sobie nasz samochód i tutaj zobaczcie, że będzie modyfikacja. Będą się zmieniały bodykity, będziemy zmieniali chyba felgę prawdopodobnie, kalkomanie będą się zmieniały i będzie można tutaj też, wydaje mi się, przywołać jakieś klasyczne, stare malowania, które wy chcielibyście zobaczyć. Zarówno dla jednego, jak i drugiego samochodu pokazuje się to samo. Funkcja wciąż w przygotowaniu. No i też możemy sobie odblokować jeszcze w demku Toyotę Celicę, z tego co tutaj <laughs> widzę. I o, mamy tego Peugeota dwieście pięć, tak? Tutaj mamy prawdopodobnie Lancię Deltę, Alfabeta, no to raczej tak. Tu mamy Volkswagena, no to prawdopodobnie mamy Golfa jedynkę.
Sidewaysa, no to myślę, że jakaś Mazda może, nie wiem, nie wiem, Sidewaysy, co to może być. Słuchajcie, odpalimy sobie oczywiście jeszcze dla tego Audi, ja wam pokażę, jaka jest różnica, jeśli chodzi o ten samochód, bo jest ona zdecydowanie wielka. Pamiętacie, jak to wyglądało, jak jechaliśmy Polonezem? Mamy tutaj dźwięk turbo, więc słyszymy, że jest mocne auto i teraz startujemy, lecimy, zobaczcie, co tu się dzieje nagle.
With the spirit champion the the bricks and mortar.
Jak wrywa w ten samochód, jak rwie on do przodu.
Stand tall.
Myślę, że ukończenie całego rajdu, całej kariery tym samochodem może być delikatnie kłopotliwe, bo no, przyznam wam szczerze, że jest on bardzo szybki, ale też lepiej skręca, co jest ciekawe, tak jakby bardziej slajdem się leci po tych zakrętach, co z kolei mi się bardziej podoba.
Left three. Left three. Like a little Christmas here for Rally. Left one.
No i ciekawe, czy faktycznie tak jest, że jest to aż taka duża różnica w samej fizyce jazdy, czy to jest tylko i wyłącznie wynik wypadkowa prędkości.
Left three. Right hairpin. With glider, paraglider, or the other alpine trail.
Bo wiecie, no im szybciej jedziecie, tym inaczej się steruje danym samochodem.
Never give back.
No i tutaj bardzo łatwo też będzie o jakiś lepszy czas, no bo mamy dużo, dużo szybszy samochód, a tak jakby nasi przeciwnicy jadą tym samym.
Left three. Left three.
Czy uda się tutaj? O, nie udało się niestety.
From the start.
Nic, trzy sekundy kary, e, trudno.
Left square. Super.
Nie przejmujemy się tym, mamy na tyle <laughs> mocne auto, że wydaje mi się, że tutaj spokojnie powinniśmy wygrać ten odcinek. Jeszcze już tak słowem kończącym, powiem wam tylko szczerze, że warto na pewno śledzić tę produkcję.
Left square. Right three.
Mnie przekonuje to, że mamy luźną gierkę w stylu rajdowym.
Left three.
Luźną. Colin taki też był luźny, więc no wydaje mi się, że to jest dobra propozycja.
Left square.
Plus jeszcze modyfikacje gdzieś tam samochodów, możemy sobie jechać tym faktycznie, czym chcemy.
We no need to reach another this time.
Brakuje mi hamulca ręcznego, brakuje mi dopracowania w tych dźwiękach, brakuje mi więcej, żeby było pokazane, bo tutaj tak naprawdę nie wiemy, jak to będzie później gdzieś tam wyglądało.
Right one. Right square.
O, teraz dobry, dobra sekwencja tam była.
The precipice. We'll find a straight path soon.
I kończymy wygrywając rajd, mimo tej straty, mimo tego wypadku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Wydaje mi się, że tak jak mówię, warto to śledzić.
Follow me.
O, <laughs> dodaj do listy życzeń.
The town is ours.
Im szybciej jedziesz, tym lepiej. No to, to prawda. Ja jestem kupiony mimo tych wszystkich błędów, mimo tych problemów, mimo tych wibracji, które są przez cały, absolutnie cały czas trwania jazdy. Jest to irytujące, pewnie na klawie będę jeździł. Klawiatury na szczęście nie wibrują, więc jest to niewygodne. Tutaj chciałem sprawdzić sobie na padziku, dlatego że bardzo mało jeżdżę na padzie. Interesowało mnie, jak ta gra będzie zrobiona. Dlaczego? Dlatego, że gierka wychodzi również na konsolę i wydaje mi się, że jeżeli gra wychodzi na konsolę, to warto wziąć ten kontroler w łapkę i przejechać się tak, jak twórcy tą grę raczej projektują. Raczej właśnie pod tę konsolę. I wydaje mi się, że to jest całkiem dobre doznanie, ale no te wibracje to jest coś do wyrzucenia moim zdaniem, że aż tyle tego jest, a nie mamy możliwości też tego zmiany, żeby były jakieś specjalne opcje, prawda? Nie ma. Po prostu nie ma. Dziękuję wam serdecznie i do następnego odcinka.